Cześć, witajcie. No dzisiaj w sumie taki bardzo szybki shopping. Słuchajcie, ja w ogóle nagrywam ten shopping tym razem nie w nocy, tylko o 23, także gratulacje, Julia. Kolejna sprawa jest taka, no, że będę kupować tylko jednego konia, czyli tutaj dokładnie tutaj tego fiorda. No jeszcze się zastanawiałam, czy na pewno kupić, ale stwierdziłam, że na jednego mogę kupić, zwłaszcza że on jest w miarę tani. I w sumie będę tylko kupować jednego konia. No jest jeszcze jeden, który chciałabym kupić, ale stwierdziłam, że będę oszczędzać Starcoinsy. Także let's go. To będzie dosłownie Pepita. Ja w ogóle myślałam, że oni tego nie usunęli, ale okazało się, że oni je dali tutaj na dyniową farmę Jaspera. Więc ulga, bo już myślałam, że no nie będę miała po prostu szansy już jej kupić. Bardzo mi się w ogóle podoba magiczna i zarówno nowa maść. Minus fiordów jest to, że no te fiordy są w miarę przestarzałe. No niby to jest trzecia generacja, ale no widać, że to są takie początki generacji trzeciej. Chyba zespół SSO, z tego co mi wiadomo, chyba ma w planach odnawiać fiordy, więc jestem ciekawa, jak wyjdą. Także no ja kupuję, tutaj nie ma co się dla mnie zastanawiać. A, mogę wybrać nawet imię. No to będzie nieśmiertelny, no i Pepita, no to raczej będzie to klacz. No pewnie coś z pumpkin. Pumpkin plant, wydaje mi się, że to jest idealne. Ej, mówię wam, jak mi się głos nie nagrał albo ekran, to kill me. Okej, jesteśmy teraz w tej jakże ważnej wyspie, tutaj w tej twierdzy, no czyli wyspie, gdzie dosłownie można sobie kupić konie. I w sumie tak na szybko chciałabym wam zrecenzować te konie, co ja o nich myślę, więc zacznijmy sobie od tego. Totalnie nie. Dobra, jak on w ogóle wygląda w normie? Nie, to jest w ogóle nie moje klimaty. Tego totalnie bym chciała. Nie podoba mi się zupełnie normalna maść, chociaż nie będę jakoś narzekać. Ale Magiczna jest po prostu cudowna, naprawdę bardzo mi się podoba ten koń i na pewno go myślę, że za rok kupię w następny Halloween, może będzie jeszcze większa zniżka Starcoinsowa. No ten jest ładny, ale no ja nie lubię za bardzo tej rasy koni, zapomniałam jakie było te dzikie jorwiki, coś takiego. Tutaj mamy takiego, no on jest spoko, ale mam wrażenie, że często widziałam tego konia i tak totalnie się przejadł. No raczej nie. O, bardzo mi się podobała ta maść. O, ta. To jest chyba normalna, chociaż nie wiem, dla mnie to prawie, że różnicy nie ma. Dla mnie to obie wyglądają jak normalne. Ale w związku z tym, że to jest rasa, za którą za bardzo nie przepadam, no to postanowiłam, że sobie po prostu odpuszczę. O, to jest Nemain. No ja tego konia mam. Uważam, że to jest najlepszy, najlepszy halloweenowy koń. Ciężko uważam będzie go przebić. No ale wiecie, to jest tylko moja opinia. Ten totalnie mi się nie podoba. Nie rozumiem, czemu ludzie go mają, czemu jest taki hype na tego konia. Ale wiecie, to jest tylko moja opinia oczywiście. No dobra, mamy tutaj te nowe piękności. Ja totalnie się, powiem wam szczerze, rozczarowałam. No ogólnie tak, nie będę tutaj narzekać, no bo no koń inspirowany motywem wampira, no trochę ciężko byłoby to, myślę, że wymyślić, więc myślę, że jakoś tak no nie ma tragedii, ma swój urok, ale no normalna maść jest taka se... Nie wiem, kojarzy mi się ta maść z pleśnią. No totalnie nie. No, mogli dać na przykład karą maść czy coś w tym stylu. Nie wiem, nie, no po prostu mi to nie pasuje. Tutaj mamy takiego tak zwanego Frankensteina czy jakoś tak. Według mnie o wiele lepiej prezentuje się niż no, tamten wampirzy, ale to mi się kojarzy trochę taki połączenie Frankensteina i burzy. Ale no nie narzekam, naprawdę. Gdybym kolekcjonowała konie, ten na pewno by się w mojej kolekcji znalazł. I na pewno duży props za normalną maść, wygląda naprawdę fajnie. Tylko minus, że nie można zmieniać grzywy. Może kiedyś SSO decyduje się jednak dać możliwość zmiany grzywy, no ale póki co, no słabo.
No i przejdziemy do tych dwóch ostatnich. O, tutaj to na przykład ten jest spoko, ale ja osobiście nie przepadam za niebieskimi końmi. Gdyby był czarny, coś w stylu takim bardziej galaktycznym niż takim niebieskim, myślę, że może bym kupiła. Na pewno też trochę na minus jest to, że to jest model Haflingerów, a ja jakoś super fanką Haflingerów nie jestem. Co do normalnej maści jest ładna. O, tutaj ona zdecydowanie mi przypomina takie galaktyczne niebo, czy coś w tym stylu. Ale no, ja za hypem nie jestem za tym koniem. Uważam, że ten koń jest o wiele ładniejszy i jest naprawdę ładny. Nawet normalna maść jest spoko, chociaż nie jestem jakąś fanką. Może kiedyś kupię, może za rok kupię. No fajnie jakby była większa zniżka, ale to tyle, więc w sumie oprócz jeszcze Pepity na pewno bym sobie kupiła tutaj tego Mustanga, tego robota. I to w sumie tyle. Dziękuję Wam, słuchajcie, za obejrzenie. Przypominam o zostawieniu łapki w górze i oczywiście miło, jak nie pomijacie reklam, bo no zarabiam <laughs> za filmiki. Nie jakieś duże pieniądze, ale wiecie, dla biednego studenta się zawsze przyda. Możecie zostawić komentarz. Wiem, że jest coś takiego jak funkcja, że się podbija filmy, więc też miło będzie, jak to podbijecie. No i w sumie to tyle. No znowu przypominam o łapce w górze i pa pa!